8 przyspieszonych pociągów Kolei Małopolskich oraz 2 spółki POLREGIO będą się dodatkowo zatrzymywały na stacji w Bogumiłowicach. Ma to pomóc w komunikacji mieszkańcom po zamknięciu mostu w Ostrowie.
Starosta powiatu tarnowskiego zwrócił się do samorządu województwa małopolskiego o wsparcie. No i między innymi rozmawialiśmy o dodatkowych połączeniach. Stąd złożyliśmy deklarację, że 7 stycznia 2020 roku będą nowe połączenia. I tak też się stało, że dzisiaj od 7 stycznia te połączenia są uruchomione. Oprócz tego wszystkie przyspieszone pociągi również zatrzymują się na stacji Bogumiłowice.
Godziny, w których realizowane są połączenia, były uzgadniane z przedstawicielem powiatu tarnowskiego.
Jeżeli mieszkańcy będą sygnalizować, że należy te godziny zmienić, należałoby rozkład jazdy zmodyfikować, jesteśmy otwarci na tego typu dyskusje. Natomiast dla nas takim przedstawicielem mieszkańców powiatu tarnowskiego jest starosta tarnowski. W związku z tym, jeżeli takie głosy dojdą do przedstawicieli powiatu tarnowskiego, starosta tarnowski zwróci się do zarządu województwa małopolskiego, to w ramach rozmów z przewozami regionalnymi, kolejami małopolskimi będziemy starać się iść naprzeciw właśnie naszym mieszkańcom.
Dodatkowe pociągi mają kursować między Bogumiłowicami i Tarnowem przez rok. Ich uruchomienie będzie kosztowało ponad 260 tysięcy złotych.